Szybka bitwa, co to było? U D S trzydzieści trzy. Aha, zabi-, o, tu jest jeszcze jeden. Cześć gościu. Cześć wszystkim, tutaj Hami. Dzisiaj się przejadę B M P trójką na takim nowym, no najnowszym, albo jednym z najnowszych rosyjskich y, transporterów opancerzonych. Czyli ja rosyjski transporter opancerzony, jeżeli się, jeżeliście grali, to wiecie, pancerza to nie ma. Działo jest spoko, ja go używam tylko do wystrzeliwania przeciw, y, ra, ra, przeciw, fu, tylko wy, do wystrzeliwania rakiet. A głównie korzystam z trzydziestu milimetrów, podobnie jak w B M P dwa. I to jest... Działa, no działa tak samo. Tylko że mamy działo i możemy rakietami strzelać w biegu. No to jest duży, duży plus. Bardzo dobra, właściwie Rosjanie mają w tym momencie chyba najlepsze, najlepsze termowizje w grze. Nie jestem pe- pewien. Dobra, jestem pewien, że Rosjanie mają najlepszą termowizję w grze. Mianowicie dlatego, że nawet jeżeli Amerykańcy, Amerykanie czy Niemcy mają podobną termowizję na maksymalnych tierach, to Rosjanie tą, tier, tą termowizję mają na największej ilości czołgów. T dziewięćdziesiąt, T siedemdziesiąt B trzy, T osiemdziesiąt U, T osiemdziesiąt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o nich, nie o nich dzisiaj mowa. Mobilność jest bardzo dobra, jest to w stanie pływać, jest to w stanie, no, helikopter jak się uda trafić, to zestrzeli, jeżeli nie, no to zawsze go można ściągnąć z A T G M-u, P P T. No i w sumie tyle o tym czołgu. Jak każdy, no może jest trochę szybszy niż każdy ruski transporter opancerzony. Nie ma pancerza, dobre uzbrojenie i bardzo mobilny. No i to jedziemy. Dobra, jesteśmy. A kurde, uciekł mi. Szukałem przycisku do włączenia nagrywania. No cóż. No cóż. Okej, coś mnie namierzyło. Znaczy nie coś, tylko Wali M dziewięćset jeden. Wiecie, ten co ma taką wyrzutnię, to mu się wysoko wysuwa. <clears throat> Dużo ludzi go Wali nazywało. No, podobny faktycznie. E, Gepard, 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 Gepard. Niech ja go zobaczę i zniszczę, bo on to we mnie siekę robi, ze mnie robi siekę w sekundę. B T pięć tam jedzie. To mamy kurde sytuację taką, że, że, <laughs> że ultra nowoczesny B M P trzy z, razem z B M P jeden, T pięćdziesiąt pięć i tu B T pięć.
Okej. Można i tak. Co to? Y, Somua? Twarde. Czym ty jesteś? Dobra, i K V K. Dziwne. I K V K mnie nie przebiła? Dziwne rzeczy się tu dzieją. Giniesz ty? Olifant. To był Olifant. Kurde, wydawało mi się, że... No żywcem byłem przekonany, że to jest jakiś A M X pięćdziesiąt czy coś w ten deseń. Czy coś w tym rodzaju. Olifant. No, chłoparzem się nie spodziewał. Dobra, mam nadzieję, że jak tu wjadę, to mi się nie włączy w ten licznik, że jesteś poza bitwą. Widocznie nie. I teraz po cichu. Po cichu. Muszę się naprawić. I właściwie to zabijamy już gości na ich spawnie. To jest martwe, to jest martwe. Więc taka, no... Szybka bitwa. Co to było? U D S trzydzieści trzy. Aha, zabi... O, tu jest jeszcze jeden. Cześć gościu. T pięćdziesiąt cztery. Ładnie, ładnie, ładnie. Te, tego gościa na dole to je nie widziałem, nie? Na razie nikogo więcej. Co to przeleciało? E, niemiecki H O ileś tam. Działka trzydzieści milimetrów czy trzydzieści pięć milimetrów? No są w stanie ze mnie zrobić yy, po prostu siekę. Nie no, yy, marnowanie amunicji.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
O, H dwieście dwadzieścia dziewięć, no i sam się rozbił. Można? Można. Następny Gepard. Oczywiście przez ścianę go nie zastanuję tym razem. Nie wiem, czy jest sens podjeżdżać w tym momencie. Już jest praktycznie wygrana bitwa. O! Komuś zrobimy Hello World. To to było jakieś M sześćdziesiąt? M sześćdziesiąt, A jeden. No niestety yy, trochę go zaskoczyłem. Ale tak tylko trochę. A ty czy? Jeszcze żyjesz? Jeszcze mnie zabijesz zaraz. Znając moje szczęście. Yy, jakiś jest helikopter. Samolot. Śmigłowiec. Nie, napęd śmigłowy.
Wow! Następny, kurde, ninja. Leopard A jeden. Dobra, no to był ninja. A może ja po prostu już mało widzę. Ech, ślepota nie boli. Dobra, nie miałem załadowanego P P K. I ktoś tu jest jeszcze po mojej lewej? Co to było w ogóle, Centurion? Przez wrak tego B M P K nie widzę. Ani, no właśnie. Wycofał się na szczęście. Nie. Olifant następny. No tym razem go ściągnąłem raz, a porządnie. Tu T pięćdziesiąt pięć miał jakiś problem. Tu jest następny, następny Leopard. Nie nadążam mówić. Nie nadążam mówić. Jasna cholera. Znaczy, ja wolno mówię, okej, ale nie nadążam mówić w tym momencie, co tu się odwala. Jest trochę późno, ja jestem trochę pijany i nie nadążam ogarnąć, co tu się dzieje. Następny gościu. Eee, jeszcze na... Oj, żyje, żyje, niedobrze. Trzeba się wycofać, wyspoto-, wyspotowany. Strzelił, ale ma jeszcze pięćdziesiątkę. M sześćdziesiąt. dziesięć fragów? Gdzie ja zrobiłem dziesięć fragów? Kiedy? Jak? Co? Gdzie? Poważnie było dziesięć fragów już? Trzech, trzystu punktów im brakuje do atomówki. Ajajajajaj, jak to szkoda. To nie dość, że byłaby może, nie wiem, piąta atomówka w mojej karierze, to od razu na odcinek. No zajebiście by było. No ale niestety nie ma tak dobrze. Lecimy dalej. E, nie wiem, co wjechało na A. Czy to jest Krupp? Krupp. To chyba był ten gepard, co gdzieś tam na samym początku zniszczyłem. Na A był chyba tam. Tam jest następny ge-, no, jakim cudem ja go nie wyspotowałem? Dobra, asysta na M czterdzieści osiem. Wydawało mi się, że to Leopard. dwa dwieście punktów. No nie, no tu już atomówki nie, nie zgarnę. Nawet ja bym dostał te trzysta punktów za założenie kapa, to... To nie zdążę po prostu tym wylecieć.
A dziesięć fragów i brak atomówki? To chamstwo było. To jest chamstwo. Jeszcze jakby kto pytał, przynajmniej z tego co ja ogarniam, to spotowanie nie wnika na to, nie... E, asysta po wyspotowaniu, jak normalnie zmniejsza wymagania do samolotu, na atomówkę nie wnika. A asyst miałem trzy, w tym jedną teraz, no to dziesięć fragów, dwie asysty? Nie, jedną asystę co najmniej. W ogóle żadnej asysty, samo dziesięć fragów tam było. O! On nie był martwy. On nie był martwy. Kuźwa, no już go widziałem, już go miałem strzelać, ale no był szybszy. On nie był martwy. Szkoda, szkoda. No ale to było, to by było na tyle. No to witamy w garażu z powrotem. Jedna bitwa tylko. Nie ma się co za zbyt y, rozpisywać, rozgadywać o tym czołgu. Bo, albo może nie o tym czołgu, bo o tym czołgu się jest co rozpisywać, bo jest naprawdę przyjemny do grania, ale po prostu no YouTube mi was, mnie nie pokazuje, więc może was skusi krótszy odcinek, jak zobaczycie. Jak was, jak tu jesteście, to znaczy was skusił, to jeżeli tu już jesteście, to poprosiłbym o zostawienie jakiegoś komentarza, co uważacie, że warto byłoby poprawić, czy może coś dodać. Nie wiem, ja dopiero startuję, więc jestem otwarty na sugestie. No i co? No, no wiadomo, jeżeli komentarz zostawcie, to proszę was od razu, zostawcie tego lajka. Może mi coś to może, może to pomoże, może coś się uda, może się kanał rozrośnie. Dzięki wielkie, do następnego, cześć.